Szanowni Państwo, miało być oficjalne wprowadzenie, miało być oficjalne przedstawienie mojego panelu ekspertów, ale ponieważ rozgadałyśmy się tutaj potwornie, to wejdziemy tak w środek dyskusji. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu, ok?
Ja jak mieszkałam w Warszawie, miałam pana kosmetyczkę, pana po prostu, no oczywiście, że on miał chłopaka i pieska, ale...
A dlaczego w stosunku do mężczyzny użyłaś feminatywu?
Wiesz co, bo to było takie sformułowanie, którego używałyśmy jakby koleżanki na osiedlu i on też się z tego śmiał, jak pan kosmetyczka.
Potrzebujecie prawnika?
Nie, on nie potrzebował, on był przecudowny.
Jakieś mediacje może?
Dlaczego był?
Nie, ja chciałam tylko nawiązać do tej burzy, że jeśli chodzi o używanie feminatywu w stosunku do kobiet właśnie i wyrażanie właśnie nazw zawodów w żeńskiej formie, jakby deprecjonuje w ogóle wykonywany ten zawód.
Tak. Tak, czytałam ostatnio artykuł na ten temat. Mhm.
Ja na przykład bardzo lubię wypowiadać słowo architektka. To jest tak dźwięczne,
Mimo że nie jest łatwe.
Bo jest w miarę proste, ale nie chirurżka jest już trudnym słowem, tak?
to jest tak dźwięczne słowo. Ale na przykład profesorka brzmi tak bardzo...
Chirurżka, architektka.
Profesorka jest dla mnie normalnym słowem.
Tyk, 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 tyk.
Dyrektor.
Tak. Tak.
To dyrektorka przedszkola co najwyżej.
Tak.
Tak.
I jest książka architektki Agaty Twardoch, to jest żona Szczepana Twardocha, ona jest doktorantką na Politechnice Gliwickiej, ona teraz napisała książkę architektki, to jest dwadzieścia kilka wywiadów z kobietami architektami. Jest tam wstęp, ten wstęp jest taki socjologiczno-antropologiczny troszeczkę i właśnie tam dokładnie jest to podniesione, że feminatywy umniejszają rangę zawodu przy tych samych zawodach. Natomiast ja, też pan kosmetyczka to jest jakby przecudowny człowiek. No i do niego się, bo do niego się przychodziło i on mówił tak: Pani Agnieszko, taka stała, taka klosz, wiecie, szklany, a pod tym ciastka, nie, na paterze. Pani Agnieszko, ciasteczko, sam dzisiaj piekłem o 6 rano. A po całej takiej zasłonie, takie, słuchajcie, kręcone z serwetek, z bibuły takiej białej, baletnice, nie uwierzycie, baletnice! Papierowe baletnice, takie, ja nie wiem, pewnie na YouTubie są tutoriale. Tak, i on mówi, podoba się, mówi, podoba się to pani? Podoba się to pani? Sam kręciłem, ciocia mnie nauczyła robić takie rzeczy. I kurwa, słuchajcie, 20 białych baletnic ukręconych jak w tym tureckim hotelu, po prostu te łabędzie. Więc jak on może nie być panem kosmetyczką? No po prostu był przecudowny. Ja do niego wchodziłam, a on mówi tak, ja pani coś pokażę, zapraszam tutaj do toalety. Był sanepid, kazał mi zrobić tutaj niezmywalną powierzchnię, zmywalną powierzchnię przy umywalce, bo oczywiście on tego nie miał. Wiecie, co on zrobił? Taką, kurczę, świecącą, lustrzaną mozaikę z kamieni. Taką. Zmywalne, zmywalne, nie? A splendor jest.
Był przecudownym jest człowiekiem, naprawdę.
Ale słuchajcie, i to jest genialne właśnie, bo na ten temat też planowałam, że sobie porozmawiamy. Czyli czy stylistka paznokci to jest słodka idiotka, która generalnie nie dostała się na studia i nie ma żadnego pomysłu na życie, w związku z tym robi paznokietki. Czy w tym momencie możemy przyjąć, że jest to coś więcej, albo są jakieś perspektywy, że gdzieś tam w najbliższym czasie, rok, dekada, 10, 15, 20, 30 lat będzie lepiej? Basia, Aga, Kasia, Beatko, kto chciałby pierwszy się wypowiedzieć?
Czy będzie lepiej? Będzie lepiej. Jeżeli chodzi o stylizację paznokci, to no mam nadzieję, że, ale bo wiecie, bo ja, co ja chcę powiedzieć, że lekarze wam zabiorą procedury medyczne, części kosmetyczne.
Nie, na mnie, stylistką mnie.
Ale wam nie.
My jesteśmy kryte.
Ale ja uważam, że patrząc na ciebie i twój przykład
Nie ma naszego zawodu.
Nie, my dokładnie.
No, a ja bym chciała, żeby był.
Też bym chciała. Ja chciałam, Semilac chciał, cała reszta nie chciała.
Ja bym chciała, żeby był regulowany po prostu.
Mhm. No.
Kto nie chciał.
<laughs> Były takie fajne plakietki na zdjęciach profilowych. Nie zgadzam się, kiedy procedowano projekt, który zgłosił Semilac. No niestety Semilac, mówię niestety dlatego, że to nie jest firma postrzegana jakoś zbyt profesjonalnie, do Ministerstwa Rozwoju o zintegrowany system kwalifikacji. Czyli chciano stworzyć jakiekolwiek ramy prawne dla tego zajęcia hobbystycznego w tym momencie, jakim jest stylizacja paznokci. Przy czym 99% przedstawicieli branży zaczęło krzyczeć: nie, nie zgadzamy się, nie zgadzamy się, bo Semilac chce zmonopolizować rynek, co wy dwie na pewno doskonale, wy dwie dziewczyny też dobrze wiecie, było bzdurą, było dętym balonikiem nastawionym tylko i wyłącznie na to, żeby storpedować projekt, a to był dobry projekt, miał ułomności, ale była jakaś szansa, nie?
Ale dopóki nie będzie jakiejkolwiek regulacji tego zawodu, to niestety, ale stylistki są skazane na to, że będą postrzegane jako mniej wykształcone albo o jakimś znikomym wykształceniu, czy jako osoby po, nie wiem, 2 godzinach kursu, które się biorą za poważną robotę, tak?
online.
Tak, ale poniekąd się nie zgodzę, bo coraz więcej stylistek to są coraz starsze dziewczyny, które skończywszy studia różnego przekroju, decydują się, no na moim przykładzie, skończyłam Wydział Polonistyki na UJ i na przykład pasję do wykonywania stylizacji znalazłam u siebie, odkryłam u siebie w trakcie.
No. Mhm.
I wcale nie żałuję mojej decyzji, pomimo tego, że bardzo kochałam moje studia i żyłam nimi w 100%, to tak samo poświęcam się stylizacji paznokci. A mimo wszystko, mimo tego, że skończyłam te studia, przyjaciółka kiedyś mi powiedziała, że jej koleżanka, która może ze mną rozmawiała może raz, na wieść o tym, że otwieram swój salon, stwierdziła, że tak, a Basia się wydawała taka inteligentna.
I kurczę, ja sobie tak pomyślałam, z jednej strony otwierasz salon, jest nowy ład, jest pandemia, jest wojna, węgiel ci niedługo wezmą. <laughs> I wszyscy tak po prostu patrzą na ciebie z podziwem i mówią: Jezus, jak ty to zrobiłaś? Jak? Ale ty to masz jaja, że ty otworzyłaś ten salon w takim czasie, a z drugiej strony są takie osoby, które no, z reguły z takiej pozycji siedzącej w fotelu tak stwierdzą, ona?
Mhm.
No, ale no, ona była taka mądra w sumie, no to co ona będzie teraz robić, no nie?
Ale zobacz, teraz mówisz jakby w punkcie tego, że jednak sobie myślą, ona to zrobiła i ona coś osiągnęła. No więc
Ale z drugiej strony to są ich przekonania, te deprecjonujące opinie na temat tego zawodu czy tej grupy zawodowej.
nie o to mi chodzi. Chodzi o to, że z jednej strony mówimy, że jakaś głupia dziewczyna ma działalność, ale czy prowadzenie działalności...
Ale to wymaga przedsiębiorczości, głowy na karku.
To się właśnie nie łączy i często te osoby nie łączą tych dwóch płaszczyzn, bo z jednej strony jest coś takiego, że ja zauważyłam w naszej branży, że panuje taki kult dziewczyn, które boją się przyznać, że otrzymały pomoc na to, żeby otworzyć swoją działalność. Na przykład jesteś sama do wszystkiego doszłam. Sama do wszystkiego doszłam, ja miałam swoje oszczędności, sama robiłam 20 godzin dziennie paznokcie i wszystko osiągnęłam sama. Natomiast wydaje mi się, że jest to poniekąd powiązane właśnie z tym stereotypem, który jest na nasz temat wyrobiony, że jesteśmy takimi kretynkami, że jak kupimy sobie drogi pasek, to no pa, za moje pieniądze to zrobiła, nie? No, <laughs> bo spotykałam się z takimi <laughs> opiniami. I ja na przykład jakoś tak stoję na rozdrożu, bo ja nie boję się przyznać do tego, że mi na przykład miałam ogromne szczęście, bo znalazłam lokal, który już był wyremontowany i był wyprowadzony tak, że ja wchodzę z meblami, ze sprzętem, lakiery już miałam skompletowane. I jakoś nie boję się przyznać do tego, że mi do otwarcia salonu naprawdę pomogli rodzice i jest to, uważam, ogromny przywilej tego, żeby mieć w dzisiejszych czasach rodziców, którzy wspierają nasze pasje, albo bliskich, no męża, partnera, przyjaciół, takie osoby, które nie będą zaniżać naszych marzeń i naszych planów, bo uważają, że to są mało ambitne profesje, w których się odnajdujemy.
Ale przyznam szczerze, że wydaje mi się, że wypowiedź Agnieszki miała trochę inny wydźwięk.
Mhm.
Dlatego <laughs> zaczyna się.
Prawniczka się odezwała.
Dlatego, że często właśnie stylistkę paznokci pejoratywnie się odbiera ze względu Iż słyszy się właśnie o braku sterylizacji, braku czystości, braku dezynfekcji, o pilniczkach w kopertach i po prostu ten zawód często jest utożsamiany na zasadzie, że przychodzi się do po prostu, za przeproszeniem, obory. I czasami, sorry, muszę to powiedzieć, ale tak jest, no bo jeżeli też z drugiej strony w żaden sposób to nie jest uregulowane prawnie, to dziewczyna idzie na byle jakie szkolenie, bo co niektóre po prostu nie pofatygują się, żeby sprawdzić, jakie ma osiągnięcia szkoleniowiec, jaką ma wiedzę, jakie doświadczenie, tylko idą do pierwszej lepszej osoby znalezionej w internecie i taka osoba uczy je od samego początku złych nawyków. Mówi właśnie choćby nawet, że nie trzeba rękawiczek do wykonywania stylizacji paznokci. To też z drugiej strony nie ma co się dziwić, że no, w taki sposób co niektóre stylistki są odbierane.
Ale Kasia, stylistki, a weźmy pod uwagę jeszcze instruktorki. No ja sama 2 dni temu usłyszałam, że konkurencja na swoich szkoleniach opowiada, że Pastuszak jest ponieważ jest zbyt restrykcyjna i do kwestii higieny podchodzi jak jakaś nienormalna. No to błagam, jeżeli mówią to instruktorki, które na swoich storiskach pokazują, że pracują bez rękawiczek, że pracują usyfionym, upaćkanym pilnikiem i całym oprzyrządowaniem, a pochłaniacz to generalnie lata świetności ma długo, długo, długo za sobą, no to jeżeli instruktorka coś takiego mówi, no to gdzie instruktorka, a gdzie stylistka, która jeszcze od dna pewnie puka od dołu.
Jakby nie było, instruktorka powinna być guru,
No.
Tak, tak, powinna.
dawać przykład, świecić tym przykładem, a tutaj no niestety różne znamy przypadki.
Ale wyczuwa się tutaj poniekąd troszeczkę hipokryzji, bo z jednej strony ja zauważyłam, że dopóki nie odezwą się do danych instruktorek firmy promujące, na przykład dające kody na pochłaniacze, to do tej pory nie, absolutnie nie potrzebujecie pochłaniacza. O, pyk, pyk, już pył jest na stole, ja mam czystą rękę. A zaraz, słuchajcie, na kod tutaj macie rabat na, tak, 33 kasetki.
Gdzie dają 30%?
Nie. Ale no jest taka nutka, bo dopóki ktoś z konkurencji promuje pochłaniacz, to jest, nie, ona wydziwia, po co taki drogi sprzęt, przecież wystarczy nam taki wypychacz pyłu wręcz nablatowy, jak ja to nazywam. Bo po co? No przecież nic wam się nie stanie. No, mam koleżankę, która w tym roku musiała zrezygnować ze stylizacji paznokci z tego względu, że po latach pracy bez pochłaniacza stwierdzono u niej wzrost na płucach.
Pilnika. Ojej.
Też mam taką koleżankę, która poszła do lekarza, pulmonologa i złapał się za głowę, bo to, co miała w płucach przez lata, to po prostu no, był koszmar.
Tak.
Tak? Miała płuca człowieka 15 lat starszego od siebie, bo miała taką zawartość pyłu w płucach.
To Afinia kiedyś podczas chyba Beauty Forum mówili, ile kilogramów pyłu jest.
4.
4. Ja to oglądałam wczoraj.
Dokładnie, pyłu wytwarzanych podczas stylizacji paznokci w ciągu roku chyba, tak?
Tak.
Tak. To był w ciągu roku. Tak. No to przecież to można złapać się za głowę.
Ale ja podam Wam przykład z mojej pracy zawodowej. Jak projektuję salony kosmetyczne i projektuję tam wnętrza, często do tych salonów wracam z fotografem na sesje zdjęciowe Oczywiście to zajmuje pół dnia, taka sesja, nie może, za bardzo się wtedy nie obsługuje klientek w tym czasie, bo to obu stronom może troszeczkę przeszkadzać. I mimo że salon jest pusty, nie wykonuje się usług w tym momencie, mimo że salon jest, często to jest rano, on jest przygotowany do tego, że będzie już tam sesja, więc wiadomo, że wszystko jest w tym salonie uporządkowane, wszystko jest już przygotowane, kwiatki stoją równo i jest po prostu elegancko. To w trakcie tej sesji 10 razy, 15 razy my musimy wszystko jeszcze raz przecierać, bo ten pył jest po prostu wszędzie. Mimo że jest pochłaniacz, mimo że nie jest w tej chwili usługa, to ten pył jest po prostu niekończąca się historia po prostu.
Chusteczkę, szulkę bym poleciła. <laughs> Ale to tak doraźnie. Natomiast, żeby zapobiegać, no oczywiście dobry pochłaniacz, już pal licho, że afinia, ale dziękuję, dziękuję, doceniam.
Tak jak byłam na wykładzie, więc nie mam jeszcze reklamy sponsorowanej.
<laughs> Przez przypadek oczywiście. Ale tak. <laughs> Jeszcze.
Żartuję.
Ale jakby tak rzeczywiście podsumować delikatnie to, o czym mówiłyśmy, to najważniejsze, każda z Was, dziewczyny, po jednym ze swojego podwórka, najważniejsze elementy, które mogą gdzieś tam w przyszłości sprawić, że my, nasza branża, nasze podwórko będziemy postrzegani trochę poważniej. To co by to było?
No, z mojej perspektywy na pewno dokumentacja prawna. Jeżeli idziemy do danego gabinetu, jest regulamin, dokumentacja RODO, dobrze sporządzona ankieta przedzabiegowa, zalecenia po zabiegu, wszystkie przeciwwskazania, to od razu wygląda taki salon o wiele bardziej profesjonalnie. No i faktycznie wiemy, że zgłaszamy się w pewne ręce, do osób, które po prostu do biznesu podchodzą w sposób świadomy, profesjonalny.
Dokładnie tak. Ja do tego bym właśnie dołożyła tą sterylizację i ogólnie czystość i zachowanie warunków bezpiecznych i gwarantujących brak wszelkich zakażeń, bo jednak tyle się mówi właśnie o tym, że sterylizacja sterylizacją, ale przede wszystkim podejście do jednorazowych produktów. To jest dla mnie jeszcze bardziej zatrważający temat. O wiele częściej w mojej historii stylizacji paznokci zdarzyło mi się zaciąć gdzieś pilnikiem jakąś skórkę niż na przykład cążkami. I nie wyobrażam sobie nawet z takiego praktycznego punktu widzenia, żeby już zajechanym pilnikiem po jednym zabiegu, który już jest stępiony, robić kolejny zabieg. No to przecież wtedy to by się...
Oj tam, popracuj nad wyobraźnią.
Ale słuchaj, Paulina, ale to ja się wtedy nie dziwię.
No nie wiem, nie wiem.
Ja się wtedy nie dziwię, dlaczego tym laskom tak długo schodzi ten zabieg. I czemu wszystkie się tak rzucają na twoje kursy z tempa pracy.
A będzie tempo pracy w hybrydzie?
Ale nie, twoje kursantki pewnie nie używają wielorazowych pilników, więc tak, tak.
Nie. Moje nie. Nie. Nasze nie, nasze nie, nie.
No ale tak, no. Nie widzę sensu po prostu w używaniu produktów jednorazowych wielorazowo.
Mhm.
To samo, tak.
Absolutnie.
Czyli ja to skomentuję krótko, bo muszę tutaj dołączyć do Basi.
Dawaj.
Wiedza. Przede wszystkim wiedza, którą
O.
Tak.
zdobywamy na szkoleniach.
I jedno dwudniowe nie wystarczy chyba w związku z tym.
Póki tego nie uregulują prawnie, to co najmniej
Tak, tak.
Ale gdyby stylistki odbywały szkolenia, <clears throat> miałyby tą wiedzę, to nie popełniałyby takich błędów.
kilka szkoleń. No pytanie, kto by też szkolił, więc to jest druga kwestia.
Dobrzy instruktorzy.
No, dokładnie.
Ale ja uważam, że też na podstawie na przykład mojej analizy szkół pielęgniarskich, w których jest kosmetologia bądź tego typu szkół, takich policealnych nazwijmy to, to zauważam, że nie ma kompletnie przedmiotów, które by nauczyły osoby wchodzące do zawodu po pierwsze w ogóle uformować ten salon jakkolwiek ze zdrowym rozsądkiem, z zachowaniem zasad higieny, odpowiednią ilość umywalek, odpowiednią ilość zlewów, wodę do celów porządkowych, blaty technologiczne, wszystko, co ma się tam znaleźć od strony takiej stricte techniczno-budowlanej, a dwa, jeszcze od strony przedsiębiorczości, wkraczania w ten zawód.
Tak. Absolutnie przedsiębiorczość to jest też osobny, cudowny, fantastyczny temat. Natomiast jeśli chodzi o to zaplecze, to pozwól, że ja Ciebie powstrzymam tutaj teraz, bo to jest cudowny, osobny, odrębny temat, na który porozmawiamy następnym razem. Na tę chwilę bardzo pięknie dziękuję.